Dzień dobry, witam serdecznie z rynku z Łomży. Kłaniam się nisko. Tutaj kolega zostawił takie, e, takie ptaszki z Augustowa, georgiewskie, dwa samczyki, wije armawirskie. To są ptaki kolegi, ale nie wiem ceny. On poszedł. Tu mamy maściuchy, trzysta złotych para. Deresie po trzydzieści złotych sztuka. Budapeszty sześćdziesiąt złotych. Sześć dych para. Jaśniak taki sto złotych. Samczyk na, ja, na jasnym ogonie. Ładnie oprawiony. To moje armawirskie. Pocztowe. Budapeszty żółte sprzedali. O, dziękuję. Można poczęstować, poczęstunek jest.
A gdzie handel? No jak na to jeszcze busa nie ma oklejonego, ale ten pan powinien zauważyć za panem.
Mhm. Dziękuję. Dobry, dobry salcesonik. No, taka reklama. Można skosztować.
Reklama darmo.
Tak. Zgadza się. Tu mamy winerki takie. Po czterdzieści złotych sztuka. A te newki?
Też po cztery dychy.
Newki też mamy po czterdzieści. Łysek jeden jest czerwony jeszcze tu. A nie, dwa są łyski.
Po ile te panie żółte?
Pięć dych.
Pawiki.
Parka?
Sztuka.
Sztuka.
Pawiki po pięćdziesiąt złotych sztuka. Tak to wygląda.
No sami, ty samica.
Bociany kostkowe, dwie samice.
Samice.
Jaka cena?
Co? Za te samicy?
Bocianki? No.
osiemdziesiąt złotych.
osiemdziesiąt złotych. osiemdziesiąt złotych takie mamy bociany kostkowe. Dzięki. Tu mamy ża- żałobne. Budapeszt siwy. Wejszwanka.
U mnie za pięćdziesiąt, a u niego za dziewięćdziesiąt. No tam mówi, że
Na YouTube. A te wejszwancy to w parze masz?
A ja nie, to nie moje. Kolegi. Co? Żołniki czy wyszłance? Nie, to on kupił samicę.
Wejszwancy. A kupił. Piona. Jest trochę ptaków. Nie ma gdzie przejść, jest tyle ludzi. Także
Ile to tak?
pięćdziesiąt złotych sztuka, tak?
Nie parę.
Para, para żółtych pięćdziesiąt złotych mamy. Tu mamy takie szaryki czerwone po pięćdziesiąt złotych sztuka. Tutaj orzełek jest pocztowy.
Kiedy Grajewo was ruszy?
A nie wiem, nie wiem. Jeszcze nic nie wiadomo. A taka pocztowa z T P S-em jaka cena?
To Rumunka jest.
To Rumunka.
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych mamy Rumunkę. Taka. Nie wiem, kiedy Grajewo ruszy.
Kurde, nie ma co oglądać, tak zawsze w niedzielę się Grajewo obejrzało u ciebie.
No. Tam fajne, fajne ptaki właśnie tam przywo-, przywozili, no.
Wleźć, łapać czy nie wchodzić nawet.
Ciekawe, ciekawe ptaki przywozili tam u Grajewa.
Stoi na piachu, kurwa, staje na tym to przegnaniu.
Mamy winery. Nefeczek. Siwy. Dobry. Po ile taki nefek?
Wiele winerki? dwieście złotych.
Dwie stówki.
Dwie stówy te?
Dwieście złotych.
Winerki zależy którego.
To z tych, z tych o tak.
No z tych takich jest za dwieście, jest za sto pięćdziesiąt, też dwieście złotych.
A ten drugi? Czerwony sto pięćdziesiąt, tak?
No.
A te sroki moskiewskie?
sto pięćdziesiąt złotych.
sto pięćdziesiąt złotych mamy tutaj numer telefonu ak- aktualny. Mamy numer telefonu. Można dzwonić do pana, jak ktoś tutaj zainteresowany jest, e, to proszę dzwonić. Jest numer telefonu.
Gąska. Czyli mówisz, że sroki moskiewskie, tak?
Te.
A te?
A, a tamte to są, to są te. To są gąski.
Segledyjskie, gąska segledyjska.
No.
Gą, gą.
Tutaj mamy gąski. A te gąski jaka cena?
dwieście za parę, proszę. sto pięćdziesiąt, zależy jaka para.
Dwie, dwieście złotych para. Fajne gołębie.
sto pięćdziesiąt.
Także numer jest. Także kto by był zainteresowany, podaję jeszcze raz tutaj, można spisać, zadzwonić do pana. Do dwudziestej trzeciej można dzwonić, tak? <laughs> A ten nefek czerwony? Samczyk.
Samczyk raczej młody.
To też około dwustu, co? Kosztuje.
Nie, czerwony sto sześćdziesiąt.
sto sześćdziesiąt.
Bo mogło być różnie jeszcze.
Tak jak tu widzimy. Gąski fajne są.
Tam jeszcze w drugiej klatce gąski są. Tu brodawczaki.
Tu jeszcze brodawczaki. A te białe? Jaka cena?
czterysta złotych parka. To jest stara para i dwa młode po niej.
czterysta złotych para starych. Tu jest samiec, widać. I to młode po nich. Czarne brodawczaki też. I czerwone brodawczaki są.
Czerwone samiczki. W czarnych jest parka. W pstrych jest parka.
Sam. sto dwadzieścia procent.
Pstre jeszcze. Tu mamy żółte. Żółte gąski.
Samczyk jest jeden, ale on w parze, ja nie będę rozparowywał.
Także tutaj fajne ptaki.
I dwie samiczki, jedna samiczka wolna jest to tak.
No na Grajewo przywiózł też fajne te gąski miał.
Trochę przebrudzony
Likwidował całą, całą hodowlę ich.
na dole gdzieś spał, ja
Dawno?
No, za, z Augustowa.
go nie zdążyłem jego wykąpać.
No miesiąc ponad temu, nie? Całą hodowlę przywiózł, ale ładne ptaki miał.
Nie, nie, na tym, o ten, na tym dziobku.
No.
A z którym na parze tutaj są? Słuchaj, a jak którą?
O.
O z tą.
Po stówie.
Tą z drobniejszą główką. To jest para parzysta.
To później już, już cena, te ostatnie to już cena mniejsza była.
A ile ta parka? sześćset proszę.
Nie, no to wiadomo.
Ile taka sroczka?
To w parze są to dwieście pięćdziesiąt proszę.
dwieście pięćdziesiąt. A,
Nie, lata, nie latający?
On latający u mnie w budzie są, wiesz, ja to.
a ten wywrotek?
To jest sto dwadzieścia samczyk.
Samczyk sto dwadzieścia.
Weź go za nogę.
Wywrotek.
Lata, lata.
Za nogi będą tak będziesz jeszcze.
No, tylko nogi zostaną.
Tu mamy standardy żółte i czerwone takie. sto dwadzieścia złotych para. Tak jest, Lechu. sto dwadzieścia złotych para. Tu jeszcze brodawczak jest. To jest szaryczka czubata, tak? Jaka cena jej?
Cztery dychy.
czterdzieści złotych. Fajne ptaszki. Jest na co popatrzeć już. To też twoje? Te motyle? Czar, czarna?
Czarna samiczka trzysta.
trzysta.
Czerwone para czterysta.
Czerwone czterysta. Może jakiś namiar chcesz podać?
Znaczy to brata, akurat brata przyjdzie.
A.
A wywrotek czarny czterysta, a samica dwieście pięćdziesiąt.
Czarny samczyk czterysta, a czerwony samica, tak?
Samica dwieście pięćdziesiąt.
dwieście pięćdziesiąt taka samica. dwieście pięćdziesiąt. Czarny samczyk czterysta. Na takich butach.
To
Dosyć taki miły ptak.
Tamty to jest klasa.
Słucham?
Tamty to jest klasa, tak.
No. To chodzi, że jasny dziób ma. Na jasnym dziobie już.
No i łapy, i postawy, i wszystko.
No, fajny, fajny. To tu mamy pawiki same.
Nieraz, nieraz taki wygląda.
Newki. Newki koweńskie. Po ile te newki koweńskie? Litewskie. No litewskie, ko koweńskie.
Aha, to już różnie ich nazywają, tak? Ja stówę zamawiam.
O, jaka cena? Stówę para, tak? Litewskie newki mamy. Koweńskie, litewskie je nazywają, no różne. A Budapeszty? Jaka cena?
Budapeszty po trzy dyszki.
Trzy dyszki.
Te siwe. Te mniejsze to słabsze.
No. No.
A ten chłopiec ile?
Oko sygnetem zastawiłeś, panie kolego.
Tak. Ty źle nakręcasz. Źle kręci, jak tak. Bo to jest?
No, tam taki fajny siedzi, jak no.
No to masz, pokaż.
O, o, o. Ale kurwa, tam wyjdzie.
Duże.
Ciemny ogonku.
Samczyk.
Ten taki, co miałeś samiec, to taki ten ogon najjaśniejszy miał, no.
No, ten, ten ostatni.
To ten chciałbym.
Co on kosztuje?
Do Kazimierza
Stówka.
Para jest?
Do Kazimierza.
Fajnie.
Może być?
Fajnie, no. Już tak to. To ja go widziałem.
Osiem. Wziąłeś go?
Ty. I trzy samice miał, drugi.
Pasuje, to dawaj. Tak.
Nie, to to miał dwa samce, dwie samice co par.
Tak, rynka ty chuj.
To jest orzełek fajny.
Nie masz dychy to my. Dychy?
A te białe, te białe w jakiej cenie? Te orzełki?
Po stówce.
Po stówce sztuka, tak?
O tu masz. Ma.
Wiśniaki.
W parze.
To para ich jest?
Co?
Tych orzełków białych?
Tak, tak. To jest
Tak. To parzysta, tak?
Tak, tak. Nie lej, to już nie było miejsca. Ile ta para?
No nie sześć dych do oddania.
Tak? Życie, sobota.
No, lepsze są jak tam, to, to, to takie miał, to takie miłe, sprytne mi się wydaje.
No. Pokaż jeszcze tego samca. Który to był?
Mam właśnie. No, no dobra. To staropolskie. Jaka cena tych staropolskich?
Ten to pięć dych.
pięćdziesiąt złotych mamy staropolski. Fajny. Tu mamy też pocztowe. A jaka cena taki szpak? dwadzieścia złotych. dwadzieścia złotych szpaczek. Dzięki. Cześć, cześć. Tak, Jurek. Pawiki mamy. A jaka cena pawiki? pięć dych, tak? Po pięćdziesiąt złotych mamy pawiki. Żółte, białe. Z bokami. Pocztowe.
Żałobny mamy. Wimer jakiś jest. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witaj.
Ile taki żeryczek u pana?
Stówka.
Stówka.
Samczyk. To puszczaj do zdjęcia fajnie, kurwa, się nie czuj.
Samczyk czerwony. Tak jest. Się wyprostuj.
Tak.
A te zamojskie?
Zamojskie.
Jaka cena?
To po dwie dychy.
Jaka cena ich? Po dwadzieścia złotych mamy tak.
Star, Staropole pięćdziesiąt parka.
Staropole pięć dych. Zamojskie. Siwe, dzięki. Deresik fajny taki dosyć. Deresie w jakiej cenie?
Proszę?
Deresie?
czterdzieści.
Po czterdzieści.
Za, za samicami za
I dymy. Takie łapcie. Samiczka żółta.
Proszę stówkę, ile wytargujesz, nie zapłaci. Ładny kogucik młody. Zależy.
Boki. Bimbry takie. Czaposze. Czaposze mamy. Egierska. Budapeszty. Czaposze po pięćdziesiąt złotych mamy. Tu mamy żałobniaki takie trzysta złotych. trzysta złotych para. Tak to wyglądają. Trzy stówy para. Konik.
Niego, tamten mówi, że nie sprzedał.
Orzełki żółte. Jak, jaka cena?
A co tu miałeś? Jeśli.
Dwie stówki.
Sprzedałem parę żółtych.
Dwie stówki takie. Orzełki.
Sprzedałem.
Głowę ma takie jak samica.
Mamy ciemny. Bociany w kosmach takie zwykłe. Ile te sokoły? Po ile sokoły?
osiemdziesiąt para.
osiemdziesiąt mamy parę sokołów białych. I jasne. Żałobny.
Piątek daleko poszedł, żeby przyszli. Trzy razy przyszli i jeszcze jego nie ma.
To za chwilę kolega przyjdzie, a to nie osiem dych, czy ile tam chciał.
Ile taki motyl? A ja nie. Nie wiesz. Poszedł hodowca. A te wiedeńskie w jakiej cenie?
Nie wiem, bo to nie moje.
A.
Ale to nie tanie rzecz. Teraz, teraz sobie.
Tu mamy takie wiedeńskie, ale poszedł hodowca, tu także nie ma. I winerek, winerek jeden jest na łapciach.
Mamy wiedeński potrzebny, ale czerwony.
Nie, nie, nie widziałem. Berlińskie. To fajnie pulsuje. Budapeszty. Żałobne, jasne. Jaśniaki w jakiej cenie u pana?
Proszę?
Jaśniaki w jakiej cenie?
Po osiem dych.
osiemdziesiąt złotych mamy takie jasne. Także jasne. Jasne cenią na Łomży. Dosyć drogie są. Żałobne. Ciemne. Para wywrotków. Ile taka parka? dwieście para wywrotków.
Te złap, może ktoś.
Złapie, złapie. Jaka cena tych białych?
dwadzieścia złotych, piętnaście.
Po piętnaście, po dwadzieścia złotych mamy tutaj takie białe. Białe i czerwone.
Rzeszowskie i białe pocztowe. I tu są mulemansy i garbonosy.
Mulemansy i garbinosy mamy.
A telefon chcesz, to ci podam.
To może podać pan, no.
No to dobra, pięćset dwanaście
pięćset dwanaście
osiemset dwadzieścia dziewięć
osiemset dwadzieścia dziewięć
i trzysta siedemdziesiąt dziewięć.
trzysta siedemdziesiąt dziewięć. Proszę dzwonić. Tutaj pan ma takie białe pocztowe. Fajne.
Kiedyś nagrałeś, to z Krakowa facet dzwonił do mnie aż.
O, widzisz.
No bo on to, on mówi, u nas takich nie ma, no nie? A my to kurwa przyjadź, ja ci sprzedam.
No. To nie ma tych przesyłek teraz, to ciężko.
No nie ma, no to wiesz, no tak to co.
Andrzej, no ja tu poszedłem to z drugiej strony teraz, bo tam przyszedłem, ciebie nie było.
Tu fajne ptaki.
dziesięć dzisiaj przywiozłem.
Syberyjskie. Kaczuny białopierśne. Te białopierśne w jakiej cenie?
No różnie, zależy od sztuki. Osiem dych, siedem, pięć.
osiemdziesiąt. osiemdziesiąt, pięćdziesiąt. Zależy od, od ptaka. Tu mamy też wowrzańskie. Żółte. Żółte wowrzańskie. Omskie. Tak to wygląda. Wowrzańskie, omskie.
No. A co, chcesz coś kupić?
Białopierśne. Syberyjskie.
Już piątego dnia nie dało, dało. I ten jeden mnie, on widocznie.
I, ten, i tego dałem tej samicy, taka fajna papuszka, taka niziutka, kurna, no, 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 no najlepsza jest.
Tu mamy brodawczaki. Brodawczaki niebieskie.
To mam ja tak dwie pary jajek i corocznie niesie, więcej nie. Im wydałem tego właśnie. A to ten biały od pana? Ten biały od pana może? Ten, ten, ten samczyk? Nie?
Jaka cena taki tych, tych strych?
sto złotych sztuka.
Stówka. Po stówce mamy takie takie brodawczaki.
Pięć, sześć miesięcy.
Pstre.
Późniaki.
Dzięki.
Ostatni żółt.
Żałobne mamy.
Ja ze dwie pary to też kurwa miał. Ale ty masz coś?
Jasne po dwieście.
Ty miałeś albo ktoś tutaj blisko.
dwieście złotych taka sztuka jasne. Mamy.
Cześć, Bóg.
Siema, siema.